Cześć widzowie, w dzisiejszym filmie lecimy na samotne schronisko. Będzie to oczywiście challenge, że możemy brać broń tylko z tamtej miejscówki, więc widzowie, zapraszam was na ten film. A naszym stałym gościem jest oczywiście Flip. Cześć!
Tak, to dobrze powiedziałeś, goście, cześć!
Tak, widzowie, no niestety w ostatnim odcinku zajęliśmy 21 miejsce, gdzie byliśmy w challenge, nie wiem jak to powiedzieć, gdzie mieliśmy challenge, że możemy brać bronię tylko z płaczącej puszczy. No a teraz lecimy na samotne schronisko bodajże, tak, na samotne schronisko. Więc widzowie, zapraszam was na ten film i oczywiście nie zapomnijcie zostawić subika i lajka, aby nie ominęły was kolejne filmy takie jak te, a ja was zapraszam na ten film.
No cóż, niestety tak bus nam się za bardzo fartownie to nie trafił, niestety.
No właśnie nie. I wiesz co? Obok od razu mamy sadybę i to jest najgorsze.
Dobra, mi się udało dolecieć.
No wiesz, bo jest problem.
I czy mi się wydaje, że ogólnie mapa też w tym sezonie była o wiele, wiele większa.
W tamtym sezonie?
Mhm.
W tamtym sezonie było o wiele, wiele mniejsza.
W sensie nie, to teraz jest, czyli jakby no, tak, czyli no, powrót do przeszłości.
No.
No to w sumie, że teraz ta mapa jest większa niż poprzedniej.
O wiele, o wiele.
Aha. Mhm.
To na pewno. Leci.
Czyli to oznacza też, że kiedyś była większa.
No tak. Wyleciał ci na wieżyczkę, na wieżyczce jest, szybko, na samą górę leć. Leć na samej górę.
A!
Ja.
Jezu, to tam jest dwójka, co mnie tam posyłasz?
O kurcze. To rzeczy...
Tam jest dwójka!
No to uciekaj. Dobra, lecę w dół. <laughs>
Ewakuacja! Takie fajne schronisko, co nie?
Ewakuę. Nie, nie ten.
Super. Czuję się tu bezpiecznie.
Tu jest domek. Dawaj do domku.
A tu nic nie ma!
Nie ma nic.
Nie ma!
Uciekaj.
Bida!
Idziemy dalej.
Jaskinia!
Lecimy dalej.
Aha, fajna jaskinia.
Co? Jezu, jak tu jest mało rzeczy. Ja.
Bo tam widziałem jaskinię, która miała 1 metr głębokości, kurde. I nic tam nie było.
No, co to jest? Niebieska MK! Jezus Maryjo, ja nic tu nie mam. Mam 3 M-ki znalazłem, no. O, w końcu.
A tu?
Daj tego PM-a. Co tu, co to? PM! Czekaj, daję ci tutaj. Masz, masz.
O! Nie! Sorry, zbawiłem to siebie. Znaczy kogoś. Ej, co tu robi kibel ze Shreka?
Czekaj. On ma HP jedno. On ma jedno HP. Jeden HP ma. Dosłownie jeden. Dobrze!
No, trochę więcej. O, sorry.
Nie no, jeden miał. Dobra, drugi.
Dobra, kolejny.
Ale gdzie?
Już, nieważne.
No dobra.
Dostał po prostu każdy nabojek, który leciał, to każdy trafił w niego, więc no miał nie farta lekkiego. O, zrymowałem. I widzowie, kolejna skrzyneczka, dalej na samotnym schronisku. A nie, pistolet. No dobra, i tak wezmę, bo nie ma co tutaj mieć już. Ale powiem wam widzowie, nie są takie złe bronie. Myślałem, że będzie o wiele gorzej się zapowiadało. Po początku.
Znowu kolejny? A nie.
Nie.
Kolejny krasnal. Tym razem na szczęście już w klatce nie zamknięty.
O, dobra, krzak. Biorę krzaka.
To tu robią te kible ze krzaka.
Nie wiem właśnie. W ostatnim odcinku też właśnie znalazłem taki. Taki z serduszkiem, nie?
Tak, o.
Ojejku, widzowie, gdzie ta skrzynka? Przez pół domku się przekopałem i dopiero skrzynkę znalazłem.
Jak fajnie wygląda.
Leczę się apteczką. O, rift. Zaraz rifta chyba biorę. Chociaż mam krzaka. Fifi, chcesz krzaka?
E?
Chcesz krzaka?
No chętnie, zainteresowany jestem.
Proszę. Co tam jest?
Kurde.
Co tam jest? Czy tu jest krasnal?
Tak, ja już go podniosłem, łowi sobie ryby chyba.
Krasnal! Daj krasnala. 20 tysięcy!
A ten brałeś krasnala z labiryntu w poprzednim odcinku?
Tak, znaczy to brałem sobie w dzień premiery.
Aha. Był tego, co był zamknięty w klatce, to trzeba było ją rozwalić.
Tak, tak.
O nie.
Dobra, widzowie, kolejna skrzyneczka. O Jezus.
Snajpa.
To jest snajperka! Snajperka! Jezus Maria, myślałem, że to jest ta broń słaba. Ja cię kręcę. Co to miało być? Co ja zrobiłem najlepszego? O kurczę, widzowie. Widzicie to, co ja?
No!
Powoli, po cichu.
Tam zawalamy.
Cicho. Czemu ona nie do... Aha!
Co to był?
Nie wiem. To nie ja.
Co? O nie, ja się boję, ja się boję, ja uciekam.
Ty, gdzie on jest? Ja cię kręcę, gdzie on jest? Przekąska.
To jest taki...
Przekąska. Przekąska.
Wiesz, że ktoś tu jest, ale nie wiem, czy nie. Najgorzej.
To jest najgorsze. Widzowie, wejdźmy bardziej w środek tego schroniska. Zobaczmy.
Bardzo fajne schronisko, który nie jestem zagrożony w sumie.
Nie, w ogóle nie jesteś zagrożony. Nieprawda.
Jak to nieprawda?
Przecież jesteś.
No właśnie.
Widzowie, tutaj dosłownie nic nie ma. To jest... O, grzybki. Przydadzą się, bo nie mam fulla. Daj mi tego grzyba.
Ja mam fula.
Halo.
Ja już mam fulę, szukam leczenia. To zielona owca, to
Potrzebuję ostatniego grzyba. Jest. Mam fulla. Spas? Spas? Nie. Przecież zapomniałem. Spas jest tylko fioletowy i złoty. Jezus. Nie rób mi tego ufi ufi.
A co?
Strollowałeś mnie. Myślałem, że ktoś strzela. A ty rozwalałeś namioty.
No to zacząłbym krzyczeć.
<laughs> Okej. Już wszystko wiem. Jezus Maria, uważaj! <laughs> Mówię, uważaj! Jezus Maria. O, czekaj, apteczkę mam dla ciebie.
Jest.
Jezu, żebym ja ci musiał apteczkę dawać z takiego powodu. Co to było?
Bo nie będę mógł dzisiaj zasnąć potem. Cały czas to będzie dobrze.
Jezus. Jezus, co to było?
Mi się na filmie wyglądać, co nie?
No.
Ojej. Się ze śmiechu popłakałem normalnie.
Ja. Ale strollowałeś.
Mam już 8 grzybów w ekwipunku.
No ja, bo w ogóle jeszcze Hubert z nami jest.
A, no to Hubcio też z nami jest, cześć.
Cześć. Niedawno dołączył.
Niedawno właśnie dołączył. Chciałem się spytać przed nagrywką, gdzie on właśnie jest, ale wyjaśniło się. Nowy poziom, widzowie, zaraz wbijamy 10.
Tak, jeszcze nie. Nie, tak na boisku. Okej, dobra.
30 tysięcy expa, bardzo fajnie. To ty znowu, to znowu ty.
Ej, nagle tacy wy to się nie nagrało. <laughs> Nie, no.
Nie, nagrywa się, nagrywa.
Nie, dobrze, dobrze, że się nagrywa, bo... Jakbyście grali tak normalnie i by to się stało. Ja, dobrze, że to się stało na filmie, właśnie. No. Zresztą my z reguły poza filmami to rzadko gramy.
No, bardzo rzadko poza filmami, jak już to w celach charytatywnych.
No właśnie, to w sumie dobrze, że tak robimy na przykład do takich momentów.
No właśnie, sam grasz i takie, o nie, zginąłem. Skrzynka.
No, jak to w ogóle z swojej perspektywy.
O! To z mojej perspektywy wyglądało tak, że ty wchodzisz i spadasz, nie?
O, Hubert uciekał.
I to było takie <laughs> od razu.
Ja jeszcze raz.
Pompa.
Jeszcze raz.
Nie no, nie mamy już apteczki, nie możemy jeszcze raz. Nie mamy już apteczki. To w ogóle, to tak śmiesznie wyglądało.
Nie.
Ty zobaczysz na filmie, ty zobaczysz na
O Jezu! Się przestraszyłem.
Dwóch! Dwóch!
Bramy. O, skubaniutki. Nie mogę do
<laughs> Skubaniutki.
No skubaniutki, kapanos tak zwany.
Kapanos! O! Dostał!
O nie no.
Ależ dostał! Mam pod...
A możemy to brać w sumie, no.
No możemy, bo są na miejscówce.
A to snajper w ogóle jakoś fajnie wygląda jak dla mnie.
A właśnie masz amunicję do snajpy?
Ja mam, 15.
A dasz mi?
O jest.
<laughs>
Chyba. Amunicja do snajpy.
Dziękuję.
No. Dobra, tyle powiem.
Dziękuję. To tyle?
No, ale to też w sumie dla siebie, co nie?
No. No tak. A ty masz na...
Już połowę oddałem, ponad.
O to dobrze. 2/3 chyba, nie? Widzowie, zostańmy tutaj. Mamy strefę.
Ej, bez kitu, ej, może to zostaniemy do końca gry. Takie odcinki to ja lubię. I z reguły takie wygrywaliśmy w sumie, chyba.
No, no.
Znaczy, lepiej sobie radziliśmy na pewno tak.
Wycofaj swoje słowa. Pamiętasz, co było na ostatnim odcinku?
A!
Okej.
No, pamiętasz, co było na ostatnim odcinku? Bo ja pamiętam. I to
Ale ja ciebie ostrzegałem.
No.
Przepraszam bardzo.
No, ostrzegałeś.
Ja ciebie ostrzegałem.
<laughs> Jezus Maria, dobra.
A że nie miałem za bardzo wyboru niż ci pomóc, no to no. Się przyłączyłem.
O, ty! Czekaj, stój! Chodź, schowamy się i coś ci zaraz pokażę.
Nie, nie, tylko nie zabierał.
Nie, spokojnie, zatrzymasz się teraz.
Idziemy do klubu. Dobra, dobra. Tylko mnie teraz nie Hubert, ani ty, Niko, nie zagadujcie mnie.
Strzela! Strzela!
No, to na dole jest.
Dwóch!
Idźcie na samą górę. Lecę. A nie, no.
Kolejny!
Już, już, tylko tego załatwię. No nie, okej. O.
Leżą! Dobra, Fifi, dawaj, czekaj. Teraz, a teraz to spokojnie.
Dobra.
W ogóle, Fifi, patrz.
Coś z tego. Ale pójdźcie na samą górę, tam będziecie ten.
Tutaj.
No ale się boję, że spadnę. Ale nie pójdźcie na samą górę. Praktycznie na samą. Na samą. Dobra, to będzie problem. I żeby jak kogoś zobaczycie, walić go. Zejść na górę i zejść na dół.
O, patrz, Fifi.
No, dobra, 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 dobra. <laughs> Zabudujmy to, żeby potem nie było.
Mhm.
O, tu w razie czego, w razie czego.
To chodź, Fifi, patrz. I teraz czekaj, nie wchodź do mnie nawet, nie wchodź, uważaj, bo ty spadniesz. Dobra, i patrz. Widzisz tego tutaj, ten zrzut?
No, w razie czego to zrobiłem.
Ej, widzisz ten zrzut tutaj? Tutaj na mapce, tu?
Widzę, widzę.
No i czy on się zalicza do schroniska?
Bardzo bliziutko jest. Nie, nie zalicza się. Patrz, już tam nie ma żadnych domków, namiotów ani nic, więc ledwo, ledwo, ale cię nie zalicza.
No, no, metry, metry same. No i teraz...
No nie ma żadnych domków, namiotów, wiesz, o co mi chodzi.
No tak, dobra, widzowie, patrzymy. Ej, dawaj, chowamy się tutaj, tak o, czekaj.
Zabudujemy to, czy nie? Bo w sumie i tak to już wygląda, jakby to była walka, więc ludzie mogą pomyśleć, że coś już było.
Zamknie... No i że nikt już tu nie przyjdzie.
No. To weź zabuduj.
Dobra. Czekaj, stój, chyba widziałem kogoś.
Mam snajpę? Mam snajpę.
Masz snajpę? O, to dobrze.
Mam snajpę.
Ja też mam snajpę, patrz.
Oj nie.
<laughs>
Widzę, nie. O jest. Kurwa, mogłeś się nie odzywać. <laughs>
O, dobra, widzowie, wchodzę na dach, patrzę z góry.
Żeby było jeszcze bardziej komiczne.
Co?
Zejdź na dół, czy nie możesz teraz?
No, mogę, czekaj, chwilę, muszę się postarać, żeby nie spać. No, już jestem.
No patrz, a bo jeszcze by było lepiej, że wchodzę przez te drzwi i wtedy spadam.
No, dobra, dawaj, ja! Ej, dawaj, robimy pułapkę!
Dawaj, czekaj, ja to niszczę.
Jeszcze krzakami tutaj. Nie, nie dałoby się.
Nie dałoby się krzakami. Nie! Jezus Maria!
No weź tu może ustaw jakąś platformę, tak wiesz, W sumie tu ma schody, to może byś nie zginął od razu.
O nie, Fifi, dobra, idziemy. Ale chodź, idziemy. Patrz na strefę.
O, niedaleko.
I jest jeszcze na naszej miejscówce. Bo jest tam domek.
O nie.
Lecimy.
Ale ten lód jest. Chociaż nie. Nie jest.
Ile masz fragów? Który to fragi?
3. Fifi ma 3, ja mam 3.
A dobra, to tak, okej.
Kurczę, no wskoczyć nie umiem.
No kurde.
Dawaj, Fifi, idziemy teraz. Czekaj, gdzieś się trzeba schować. Tutaj!
Ale fajny miś.
No właśnie, no.
Gdzieś Freddy Fazbear.
A ty się... Czekaj, nie, tutaj jest niebezpiecznie, idziemy stąd.
O kurde.
Ej, Niko, na dole jest Freddy Fazbear.
Wiem, widziałem. Chodź, Fifi, dawaj i ty się ustaw tutaj.
Ale co to jest? Aha, dobra, jest, się pisałem, że to jakiś tutaj ktoś tutaj przyszedł z jakimś skinem.
Patrz, Fifi, dobra, to ty tu, ja tu.
Okej. Jestem bardziej, chociaż w sumie nie jest to
Masz fajnie, bo widzisz okno, nie? A tam może kogoś zobaczyć.
On to mu rozwalony dach.
A ja widzę dach właśnie i to rozwalony, więc ktoś może mnie zobaczyć. Dobra, idę do ciebie. O, idzie ktoś! Idzie ktoś! Nie ruszaj się! Nie ruszaj się, widziałem. Czekaj. Dobra, luz, nieważne. Ty, a ja bym się... Weź się przesuń trochę. O, i ja wchodzę tu.
Okej. Weź miał mały problem z wydostaniem się, ale no.
Ja to rozwalę szybko wtedy.
Aha.
No widzowie, widzicie, dużo się dzieje. Zostało już tylko 9 osób. 4 teamy na 8 osób. To każda jest dwójka. Kurcze pieczone. Źle. No dobra, widzowie. Zaraz strefa dojdzie. Prawdopodobnie my nie będziemy mieli strefy i będziemy musieli gdzieś przechodzić w te rejony gdzieś tam. No ale no nie jestem pewny. Zobaczmy. Może też u nas mieć strefę. No nie, no wątpię w to, ale zobaczymy. Uwaga. 3, 2, 1 i... No, tak jak mówiłem. Idziemy.
Lecimy?
Idziemy, idziemy. Niestety musimy Co tam jest? Wow!
Nie no, ale nie biorę tego, nie chcę. Co ty zrobiłeś? Nie, Fifi, nie jedź, bo to słychać.
Aha, dobra, sorry.
I to mocno.
No cóż, ale gdybym chciał ci zabrać broń, no to chyba pomysłowe.
No. Co tu się dzieje, ty? Ja cię kręcę.
O!
Co tu się dzieje?
A właśnie są armaty?
Są armaty.
Ej, to tak powinno być? To jest tak miejsce przygotowane.
Nie, no tak powinno być.
No dobra.
Są armaty. Chowaj się dziś, Fifi, bo cię widać. Wejdź na fotel. O, no może być. To jest skrzynka gdzieś.
Myślę, że to jest takim nawiązaniem dobry. Tak jest.
Kurczę, no o. Idzie, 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 idzie!
Jestem oszukany.
Widzę go. Ty no, widzę go jak nic. Dobra. Idę otworzyć skrzynkę w takim razie. Nie. Dobra, czekamy, Fifi. Już mało osób. Zaraz ostatnie duo pewnie. Uwaga! Duo! Zostało duo. Mamy strefę, nie idziemy stąd. Ty! Leci koło nas ten! Patrz, co koło nas leci!
No.
Ale nie wychodź! Nie wychodź! Niech oni po to przyjdą. Jak oni po to przyjdą...
Dobry, dobry pomysł.
Fifi, chyba musisz... Dobra, zostań tam i uważaj, bo może tam ktoś do ciebie przyjść. Ja też będę uważał. Zobacz, proszę.
No dalszy.
Proszę, strefa, strefa, strefa. Nie! Kurczę.
Co robimy?
Czekaj. Ech, idziemy chyba tam do domku. Tam. A czekaj.
Okej.
Zobaczmy.
Dobra, 3, 2.
Czekaj! Jest w strefie. Idziemy. Czekaj! Widziałem ich! Widziałem jednego.
Wyjdzie!
O! Jezus Maria! Jezus Maria! Jezus Maria! Jezus Maria!
Nie!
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 Nie! Nie! Leży drugi, drugi, drugi! Nie! Widzowie, niestety w dzisiejszym odcinku mamy drugie miejsce, ale byliśmy bardzo blisko, więc widzowie, dziękuję wam za ten film, zapraszam na inne moje filmy. No niestety było bardzo blisko, ale zapraszam też na TikToka, bo tam się też codziennie pojawiają filmy. Cześć, pa!